Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Stefan Bogusławski. Muszę się chyba od nowa przedstawić, dlatego że od niedawna właściwie mogę powiedzieć, że jestem, będę się przedstawiał przynajmniej przez jakiś czas jako niezależny ekspert na rynku ochrony zdrowia, bo mniej więcej dziesięć dni temu odszedłem z P E X Pharmasequence, nie jestem już członkiem tego zespołu, choć łączą mnie z tą firmą bardzo bliskie związki, na pewno będę z nią blisko współpracował, ale mam nowy pomysł na, na działanie i będę go rozwijał. No, co prawda też się usprawiedliwię, moja kontuzja mnie trochę unieruchomiła, siedzę w domu głównie i kuśtykam o kulach, ale mam nadzieję, że, że jak wyzdrowieję, czyli we wrześniu ruszę do nowego projektu. I teraz zostałem zaproszony do tego, żeby Państwu zrobić krótki wstęp o immunoterapii. I oczywiście nie jestem w stanie i nawet nie chciałbym konkurować z, z znakomitymi lekarzami, którzy będą występowali później, będą opowiadali Państwu o szczegółach tych terapii. Ja w związku z tym próbuję, próbuję zrobić taki bardzo ogólny, popularny, naukowy wstęp, który powie właściwie, co, co to ta immunoterapia, czy pewnie przypomni, bo myślę, że większość z Państwa dobrze o tym wie, czym ona jest. To jest generalnie rzecz biorąc taki pomysł, żeby nowotwór był nie niszczony za pomocą substancji chemicznych, tylko żeby był niszczony za pomocą układu immunologicznego osoby, która choruje na, na ten nowotwór. W związku z tym jakby to nie jest takie działanie, które polega na tym, że, że te leki działają toksycznie na komórki nowotworowe. One pośrednio stymulują odpowiedź immunologiczną gospodarza, czyli tego, tej, tego osoby cierpiącej na nowotwór, która ta odpowiedź immunologiczna powoduje, że komórki nowotworowe są skutecznie wykrywane i eliminowane. Te, jakby właściwie wszyscy są zgodni co do tego, że w najbliższych latach immunoterapia będzie najszybciej rozwijającą się gałęzią terapii w onkologii. W, w ASCO w dwa tysiące trzynastym roku, ale to się właściwie sprawdza, mówiło o tym, że po dwa tysiące dwudziestym roku może być zaproponowane leczenie nawet co drugiego nowotworu. Oczywiście to nie znaczy, że ona będzie, co drugi nowotwór będzie tak leczony i o tym będziemy mówili pod koniec naszego spotkania, znaczy mojej prelekcji, bo tu chodzi o to, że, że jeszcze mamy wymiar finansowy tego leczenia, ale generalnie rzecz biorąc wydaje się, że na bardzo wiele nowotworów immunoterapia stanowi skuteczną odpowiedź terapeutyczną. Ona paradoksalnie, jej źródła leżą w historii bardzo głębokiej. Pod koniec dziewiętnastego wieku jeden z badaczy, William Holly, rozpoczął eksperymenty, eksperymenty, w których wykorzystywał lecze bakterii, określone szczepy bakterii doprowadzając według ówczesnych danych w niektórych przypadkach do remisji choroby, czyli stymulował odpowiedź immunologiczną i, i ten organizm pobudzony niszczył komórki nowotworowe. Immunoterapia została bardzo doceniona przez Komitet Noblowski, dlatego że w dwa tysiące osiemnastym roku Nobla w dziedzinie fizjologii i medycyny dostało niezależnie dwóch badaczy, James Allison z U S A i Tasuku Honjo z Japonii. Na czym ta immunoterapia w bardzo takim dużym uproszczeniu polega? Otóż generalnie rzecz biorąc to jest tak, że komórki nowotworowe są rozpoznawane i niszczone przez układ odpornościowy człowieka stale w ciągu jego życia. Natomiast te komórki wykształciły w sobie, zresztą tak jak inne komórki w całym znaczy mechanizmie, mechanizmach immunologicznych, wykształciły sobie mo- możliwość tworzenia takiego kamuflażu. To znaczy normalnie tak te, te ciała obce są niszczone przez limfocyty T. W przypadku tych, tego kamuflażu takiego, kiedyś mi o tym opowiadał jeden z dyrektorów firm farmaceutycznych dużych, który tutaj w Polsce pracował, jakby był bardzo rozentuzjazmowany. Powiedział, że to jest coś w rodzaju takiej, takiej maski, którą ta komórka nowotworowa przyjmuje. Ona wyłącza te limfocyty, z, wyłącza ich możliwość niszczenia komórek nowotworowych. I te leki, które wyłącza je za pomocą tak zwanych molekuł, które się nazywają P D L jeden. I te, te molekuły na powierzchni komórek nowotworowych mogą być wyłączane, mogą być jakby ta, ta, ta osłona, ten kamuflaż może być zdejmowany przez, przez te leki, które, przez tą nową generację leków, która w ten sposób udostępnia tą komórkę nowotworową tym limfocytom do, do zniszczenia. Więc to jest ta najnowsza, znaczy właściwie może to nie jest zupełnie najnowsza, o tym jeszcze wspomnę, ale jedna z nowszych terapii, która właściwie w bardzo wielu typach nowotworów jest, jest skuteczna, jest stosowana i o tym będziemy mówili za chwileczkę bardziej szczegółowo. Najczęściej wykorzystywane w immunoterapii nowotworów są przeciwciała monoklonalne albo też inhibitory immunologicznych punktów kontrolnych. To jest ten właśnie mechanizm, o którym mówiłem, te przeciwciała anty-P D jeden, które zdejmują tą osłonę, ten kamuflaż z komórek nowotworowych. Także próbuje się rozwijać nowe terapie w zakresie szczepionek przeciwnowotworowych i immunoterapii niespecyficznych. Przeciwciała monoklonalne są troszkę starsze, jeżeli chodzi o, o historię w ich rozwoju. One stymulują odpowiedź immunologiczną przeciwko nowotworowi bezpośrednio, a czasem są stosowane do doprowadzenia leku do komórek nowotworowych. Natomiast te leki, choć Rzeczywiście stanowiły znaczącą, wprowadziły znacząco większą skuteczność w porównaniu do tradycyjnych chemioterapeutycznych terapii, czy chemioterapii, tradycyjnej chemioterapii. One jednak mają też, miewają dosyć duże skutki uboczne, a również układ immunologiczny może się przeciwko nim skierować. Natomiast te, te, to oddziaływanie na punkty kontrolne układu immunologicznego, czyli ta nowa fala terapii, powoduje właśnie, że, że uruchamia się ten tradycyjny schemat odpowiedzi immunologicznej na, na chorobę nowotworową. Na tym bardzo poglądowym slajdzie, to nie jest slajd, który pokazuje Państwu realne dane, ale on rzeczywiście pokazuje, myślę, że w bardzo dobry sposób to, co się działo w ostatnich latach, na, w, w ostatnich dziesięcioleciach w zakresie terapii nowotworów. Tu jest procent pacjentów, którzy przeżyli, oczywiście w czasie. Na trady-, w tradycyjnej chemioterapii no ona była skuteczna przez krótki czas, potem z reguły ci pacjenci umierali, zresztą no, chemioterapia jest obciążona dużymi, ciężkimi skutkami ubocznymi. Potem pojawiły się nowe terapie, które, które wyraźnie podniosły u znaczącej grupy pacjentów tą przeżywalność długoterminową i te najnowsze terapie anti-P D jeden właśnie tą terapię, ten, tą przeżywalność podnoszą na jeszcze wyższy poziom. I oczywiście nie wszyscy pacjenci też, znowu za chwilę o tym będziemy mówili, żyją przy stosowaniu tej terapii, ale, ale jednak cały czas uzyskujemy kolejną znaczącą grupę osób, która dzięki tej terapii obciążonej relatywnie niedużymi skutkami ubocznymi może żyć i może funkcjonować. To są, to, co jest ważne, to że tak jak zresztą żeśmy się nauczyli bardzo dużo o nowotworach, nawet te nowotwory, których, które by się wydawały, są jedną chorobą, mają szereg podtypów, takie jak nowotwory płuca, takie jak nowotwory piersi, to są, to są nowotwory zależne od mutacji, które zachodzą w tych komórkach nowotworowych. I okazuje się, że one w bardzo różny sposób reagują na różne terapie. Niektóre z nich reagują lepiej na chemioterapię, niektóre w ogóle, a niektóre z nich reagują bardzo dobrze na pewne typy immunoterapii, a inne z kolei typy czy podtypy nowotworów na taką chemioterapię nie, nie reagują. Ale generalnie rzecz biorąc, jakkolwiek byśmy mierzyli tą odpowiedź na terapię, czy to jest zmniejszenie się guza, czy brak progresji choroby, czy przeżycie, to te parametry wyraźnie skokowo w przypadku nowych terapii wzrosły. One są również obciążone relatywnie słabszymi skutkami ubocznymi, zwłaszcza w stosunku do, do tradycyjnej chemioterapii. Więc to jest ważne, żeby wiedzieć, że te skutki uboczne występują w przypadku tych terapii, ale nie są one tak dokuczliwe jak, jak w przypadku chemioterapii. Rzadko czy rzadziej, zdecydowanie rzadziej zdarza się, że te terapie muszą być przerwane z powodu skutków ubocznych. Być może Państwo widzieli ten slajd, dlatego że już Państwo uczestniczyli, być może niektórzy z Państwa w Letniej Akademii Onkologicznej związanej z immunoterapią raka nerki. To jest dosyć fascynujące, że w przypadku terapii nivolumabem w porównaniu do everolimusa po pierwszym roku tej terapii przeżywa pięćdziesiąt, przeżywa na everolimusie pięćdziesiąt dwa procent pacjentów, na nivolumabie siedemdziesiąt sześć procent. Dwa lata przeżywa czterdzieści dwa procent na everolimusie, a sześćdziesiąt siedem procent na nivolumabie i po trzech latach trzydzieści procent na everolimusie i trzydzieści dziewięć procent na nivolumabie, więc widać, jak wielu pacjentów jest w stanie no, po prostu żyć i funkcjonować dzięki tej terapii. Ja tu wtrącę taką prywatną anegdotę. Otóż w pewnego stopnia anegdotę. Mój bliski członek mojej rodziny, który mieszka w Stanach Zjednoczonych, który miał, ma dosyć rzadki typ raka nerki, który, co do którego nie ma doświadczeń w zakresie leczenia w ogóle czymkolwiek. Dostał standardowe leczenie, na którym niestety ten nowotwór postępował, pojawiły się przerzuty. On zresztą z powodu agresywności tego leczenia musiał je odstawić i zaproponowano mu nowe leczenie właśnie za pomocą immunoterapii, właściwie bez doświadczeń, bo to jest rzadki nowotwór, tam jest mało pacjentów i okazało się, że ten człowiek nastąpiła właściwie całkowita remisja, te, te przerzuty, które były mikroprzerzutami, się zmniejszyły czy wręcz zanikły i on po półtora roku tej immunoterapii funkcjonuje jako zdrowy człowiek. Przy czym wszyscy ci, to jest świetny ośrodek uniwersytecki w Stanach Zjednoczonych, oni mówią, my nie wiemy, jak długo to będzie, my właściwie nie mamy żadnych doświadczeń z, tych, z tym, z tym lekiem, to super, że to działa, no i teraz po prostu eksperymentujemy na tobie, ale widać, że to leczenie jest, jest w jego przypadku niezwykle skuteczne. Jego by już nie było, gdyby nie, nie, nie ta kategoria leków.
W przypadku guzów litych to są nowotwory, które są z reguły, czy trudniej reagują na, na leczenie, z, zwłaszcza w późnych stadiach. Pewnie warto jest powiedzieć, że jest pewna grupa pacjentów, która po prostu nie odpowiada na leczenie. To na przykład jest właśnie jakiś podtyp, jakaś mutacja tych, tych komórek nowotworowych, które nie, nie są w stanie, nie odpowiadają na, na leczenie tymi lekami. I ta grupa pacjentów, no niestety z reguły wobec innych opcji, braku innych opcji terapeutycznych odchodzi. U, u następnej znaczącej grupy pacjentów pojawia się, to jest ten drugi, drugi kwadrat tutaj, pojawia się wtórna odporność na, odporność nowotworową na leczenie, która ma na przykład związek z tym, że pojawiają się przeciwciała przeciwko tym lekom i w związku z tym ten, albo pojawiają się skutki uboczne, które wymagają jednak odstawienia tego, te, tego leczenia, no bo one by zabiły pacjenta. Ale znacząca część pacjentów pozostaje na leczeniu skutecznym właśnie przez, przez wiele lat i ten, ten członek mojej rodziny jest właśnie tym przykładem. To jest osoba, która być może dzięki temu po prostu będzie żyła jeszcze wiele lat. No i jak już powiedzieliśmy sobie o tym, jak to są dobre leki, to musimy sobie też powiedzieć o tym, że to są leki, że to są terapie bardzo kosztowne. One zostały relatywnie niedawno wprowadzone na rynek, mają wysokie ceny, a my wydajemy na refundację stosunkowo mało pieniędzy. Ja tylko przypomnę Państwu, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku planujemy wydać z budżetu N F Z-u mniej więcej piętnaście procent na, na piętnaście procent na kwoty refundacji, to jest trzynaście i dwie dziesiąte miliarda złotych. Więc jakby mamy jakąś przestrzeń do tych słynnych siedemnastu procent tego progu, który został kiedyś poniekąd zapowiedziany w ustawie refundacyjnej. Te wszystkie terapie są refundowane w ramach tak zwanych programów lekowych i to jest pewnie słuszne, dobre rozwiązanie. Możemy monitorować pacjentów, którzy są poddani takiej terapii, możemy monitorować również jej dostępność. Co roku te kwoty wydatków, faktycznych wydatków na programy lekowe wzrastają z trzech i jednej dziesiątej miliarda w siedemnastym roku do trzech i trzech w osiemnastym i w dziewiętnastym ma być trzy i osiem miliarda, aczkolwiek nigdy plan nie był wykonywany, bo te poprzednie słupki siedemnasty i osiemnasty tam jak widać programy, plan na programy lekowe były nieco wyższe. I więc jakby sporo, rzeczywiście te kwoty finansowania rosną, czy rosną znacząco, to za chwileczkę też będziemy o tym mówili. Mniej więcej połowa tych wydatków to idzie na onkologię. To jest program mniej więcej połowa na tych trzy, trzech i pół miliarda złotych idzie na onkologię.
W tej chwili w Polsce jest finansowanych szereg terapii immunomodulacyjnych w leczeniu nowotworów. I jak Państwo widzą z tego zestawienia, w relatywnie niewielu nowotworach, to znaczy mamy leki stosowane w czerniaku, w raku piersi, w chłoniaku nieziarniczym, w raku jelita grubego, w zaawansowanej postaci, w raku nerki, w raku płuca i w chorobie Hodgkina. I te, z reguły te, te terapie nie są refundowane w całości wskazań, czyli Europejska Agencja Leków zarejestrowała je w większej liczbie wskazań niż my w tej chwili, niż nasz rząd w tej chwili zdecydował refundować. To też za chwileczkę do tego się odniosę. Jak widać, trzy terapie były zrefundowane do roku dwa tysiące dwunastego, to jest bevacizumab, bevacizumab, cetuximab i panitumumab. W roku dwa tysiące czternastym wszedł w ramach nowej ustawy refundacyjnej wszedł nowy program, czyli leczenia czerniaka, czyli ipilimumab. W roku szesnastym dołączył się nivolumab i pembrolizumab w leczeniu czerniaka i rituximab, rituximab w leczeniu chłoniaka ziarniczego i trastuzumab w leczeniu raka piersi. I wreszcie w, ostatnio w maju tego roku zupełnie nowa cząsteczka, atezolizumab, stosowany w leczeniu raka płuca. Proszę zwrócić uwagę, że w ostatnich latach ten czas wprowadzenia do nowych terapii do refundacji się skrócił. Na te, te starsze, to jest liczba dni, przepraszam bardzo, to jest liczba dni, w których, które, na które czekaliśmy od momentu rejestracji w E M A do refundacji. Te pierwsze, te starsze leki weszły no właściwie w ponad dziesięć lat po, po okresie rejestracji, natomiast te nowsze terapie, w szczególności te stosowane w czerniaku skóry, weszły po roku, czyli pembrolizumab i nivolumab. Te, które czekały na raka płuca, to czekały trzy lata, no ale to i tak jest krócej, a ta ostatnia terapia, atezolizumab, weszła też po mniej więcej półtora roku, więc troszkę szybciej one wchodzą do, na rynek.
Panie doktorze, trzy minuty jeszcze, dobrze?
Już kończę, tak, tak, tak.
Bardzo dziękuję.
Mhm.
Mamy w następujące liczby pacjentów, którzy, których te terapie są dostępne. Tymi starszymi terapiami ta liczba pacjentów, którzy są leczeni, no wyraźnie przyrasta. W przypadku zaawansowanego raka jelita grubego to było w zeszłym roku prawie cztery tysiące pacjentów, w przypadku raka piersi prawie ponad siedem tysięcy pacjentek, w leczeniu chłoniaków złośliwych prawie trzy tysiące osób i w leczeniu raka jajnika prawie tysiąc osób. Niewielkie liczby grupy pacjentów w leczeniu płaskonabłonkowego raka narządu głowy i szyi i zaawansowanego raka żołądka. Natomiast te terapie związane z punktami kontrolnymi układu immunologicznego, one tutaj, te liczby pacjentów to są nowe, bo one niedawno weszły, to jest prawie siedemset pacjentów w raku płuca i sto trzynastu pacjentów w raku nerki i tysiąc dwieście pacjentów w czerniaku, tam niewielka grupa pacjentów w chorobie Hodgkina. Czy to jest dużo, czy to jest mało, to pewnie muszą Państwo skomentować klinicyści, którzy powiedzą, jak wielu pacjentów powinno być takiemu leczeniu w Polsce poddanych. To, co tylko mogę przytoczyć, i przepraszam, że ten slajd jest po angielsku, dlatego że go w ostatniej chwili włączyłem. Onkoindeks publikowany przez Alivię, a obsługiwany przez P E X w zakresie danych, pokazuje, że jeżeli chodzi o taki dystans między tym, co, co refundujemy w Polsce, a co powinno być stosowane według obecnych standardów, według obecnych wytycznych medycznych, jest, co powinno być stosowane w leczeniu, jest bardzo duży dla bardzo wielu nowotworów. Właściwie poza rakiem jajnika, gdzie, gdzie ta terapia refundowana jest zgodna z wskazaniami, pozostałych terapiach bardzo odstajemy. To nie znaczy, że należy albo że to jest w ogóle możliwe, żebyśmy te wszystkie terapie zgodnie z wytycznymi refundowali, ale jednak wydaje się, że ten dystans jest duży i powinniśmy o tym myśleć. Jaka będzie przyszłość? Mamy nowe substancje czynne, które są teraz w badaniach klinicznych. Jest kilkadziesiąt badań klinicznych dotyczących tego rodzaju produktów, więc one będą wchodziły w najbliższych latach. Mamy terapie zależne od podtypu nowotworu związane z, z tymi, z tymi typami nowotworów, które mimo że są w jednym narządzie, to, to mają zupełnie inną biologię. Mamy terapię personalizowaną związaną z tym, że rozpoznajemy pewne mutacje nowotworowe i potrafimy dostosować leczenie do tych terapii. Na pewno będzie się pojawiały możliwości wcześniejszego początku terapii, ponieważ to są terapie drogie, więc one są stosowane na końcu, a pewnie jak ceny będą spadały, będą się pojawiały nowe terapie, to pewnie będzie lepiej. I nowe mechanizmy działania, leczenie skojarzone z innymi lekami, to są, te, to jest też przyszłość, choćby terapie C A R T. To wobec tego wszystko. Już nie będę Państwu mówił o